10 lipca w ramach cyklu Środowisko Kultury odbył się koncert zatytułowany Ballady, Romanse, Nuance. Uczestnicy mieli okazję przenieść się do magicznego świata ballad i romansów Adama Mickiewicza, gdzie artyści z wielką pasją i talentem odtworzyli klimatyczne dzieła polskiego poety. Ballady, Romanse, Nuance to projekt stworzony przez przyjaciół kochających teatr, poezję, muzykę i sztuki plastyczne, balansujący na granicy recitalu i spektaklu muzycznego, z szacunkiem dla myśli Mickiewicza, koncert zawierał elementy folku oraz muzyki rozrywkowej, tworząc unikalne doświadczenia artystyczne. W związku z Akcją Narodowego Czytania i tym, że właśnie pewnego roku były ballady i romans Adama Mickiewicza, my pracujemy z taką grupą młodzieżową, z którą rok rocznie przygotowujemy to czytanie. Jak powiedzieliśmy co będzie i co musimy zrobić, młodzież no, bez entuzjazmu zareagowała na ten materiał literacki, więc stwierdziliśmy, że może fajnie by było im pokazać, że to w wcale nie musi być takie złe i że można to odświeżyć, dając temu właśnie e, trochę tej muzyki rozrywkowej. E, ale przede wszystkim to całe serce takiej duszy słowiańskiej, którą ma Madzia, takiego folku i właśnie zrobić to tak folkowo, czyli trochę na ludowo, trochę współcześnie, nadać temu nowe barwy i właśnie pracując z młodzieżą nad wersją mówioną, przygotowywaliśmy równocześnie tę wersję taką teatralną, śpiewaną, a w związku z tym, że ja głównie zajmuję się teatrem, Madzia z Piotrem muzyką, połączyliśmy wszystkie swoje dusze, ja uwielbiam poezję i wydaje mi się, że trochę udało mi się ich zarazić tą poezją, z czego bardzo się cieszę. Jeśli chodzi o elementy teatralne, to staraliśmy się, żeby była bardzo skromna forma, żeby najbardziej przemawiał tekst, ta prawda i ta historia, ale pokusiliśmy się tutaj o kostium i o wianki, które zmieniają się w stosunku co do utworu. Te wianki mają swoją bardzo ciekawą historię, ponieważ jak pracowaliśmy nad projektem, w równocześnie dużo spacerowaliśmy po polach, łąkach, lasach, nad bagnami, jezior, i zbieraliśmy te roślinności, które później zostały zasuszone i powstały te wianki. Trochę tak z myślą o tych bohaterkach, bohaterach tych utworów, o których jest mowa. Jeśli chodzi o kostiumy, to kostiumy to są ciuchy z sieciówki bardzo ładnie i zgrabnie przerobione przez naszą koleżankę, która też pracuje w Domu Kultury, ale tak naprawdę kocha malować, tworzyć i trochę nam odświeżyła właśnie te kostiumy, fantastycznie namalowała ten motyw roślinności. Do tego wymyśliłyśmy sobie te frędzle, które też pojawiają się w dekoracji, a też bardzo ładnie pracują do światła i ogólnie do przestrzeni, więc tak taką skromną teatralną formą, bo też ja w formie się bardzo lubuję i przede wszystkim zależało nam na tej prawdzie, którą myślę, że, że Madzia nam daje. Jeszcze... You. Magdalena Białorucka-Ogorzelec, jedna z wykonawczyń, podzieliła się z nami swoimi refleksjami na temat projektu ballady Romanse Nuance. Mickiewicz nie zawsze był częścią mojego repertuaru, tłumaczyła. Sama się sobie dziwię, że tak bardzo go pokochałam, ponieważ to była propozycja naszej wspólnej koleżanki Dominiki, która wpadła na pomysł, że może zrobimy coś, coś Mickiewicza, ponieważ był wtedy rok Mickiewicza, Mickiewicza i i na początku jak dostałam teksty, to nie wiedziałam za bardzo, czy będę umiała w ogóle jakąkolwiek muzykę do tego stworzyć, prawda? I sama się tworzyła. Po prostu tak szybciutko, jakby pod, pod palcami, i w ogóle ta melodia się tworzyła, że aż sama naprawdę byłam w szoku. I no nie ukrywam, że nie wyobrażam sobie teraz bez niego gdzieś funkcjonować, więc jest częścią już naszej twórczości. Artystka opowiedziała także, co ją inspiruje w twórczości poety. Ja myślę, że ta tajemniczość, dużo tam jest, bardzo dużo właśnie tajemniczości, takiej trochę magii e, i takie uciekanie do. Do, do świata takiego trochę, no trochę lekko mało realnego, ale jednak jak się stoi na scenie, to bardzo rzeczywistego, więc to jest bardzo, bardzo e, inspirujące. W większości miejsc, w których występowaliśmy z tym programem, na początku wśród publiczności pojawiała się konsternacja i pytanie Mickiewicz, im dalej tym było zupełnie inaczej. Koncert, jak sama podkreśliła, to taka trochę śpiewająca lekcja języka polskiego. Dużo osób tak z niepewnością. Mam takie wrażenie na początku przychodzi bardziej z zaciekawienia. I z takiego a zobaczymy, a wychodzą, no przynajmniej do tej pory, jak się spotkaliśmy się z bardzo pozytywnym odbiorem i dużo osób jest w szoku. Nawet raz występowaliśmy w rybniku, byliśmy na festiwalu, gdzie zajęliśmy trzecie miejsce i pani, która jest nauczycielem stwierdziła, że pani Twardowska, której nie znosi, mimo że jest polonistką, pokochała jakby panią twardowską na nowo, więc to jest chyba trochę nasza rola żeby odczarować trochę te ballady, które są niby trudne, które młodzież jakby yy, uważa za takie trochę nieosiągalne. Yy, muzycznie, żeby jakby same wpływały trochę do tej głowy i gdzieś tam zostawały i, i niosły się. W ten drzak się pryska, co ją wudzący ukrył blasku. Poznaje strzelec dziewczyny z bliska, a kto dziewczyna spod lasku. <laughs> Ach, gdzie przysięga, gdzie moja rada wszak kto przysięgę naruszy? Ach, biada jemu za życie biada, i biada jego złej duszy. Nie tobie i srebrne tonie, lub nurkiem plusnąć w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy tkwi zagasną. A dusza przy tym świadomym drzewie, niech lat czeka tysiąca. Wiecznie piekielne cierpiąc za rzewie, nie ma czym gasić gorąca. Za podróż w głąb twórczości jednego z największych polskich poetów odpowiadali Magdalena Białoruska, Ogorzelec oraz Piotr Madura. No, wygrałeś, panie Bisze! Lecz druga rzecz nieskończona, Trzeba skąpać się w tej misie, A to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, a zimny pod na nim bije. Lecz panka, że sługa musi, Skąpał się biedak po szyję. Wyleciał potem jak z procy, otrząsł się, dbrum, parsknął raźnie. Teraz już jest w naszej mocy, najgorętszą odbył łaźnię. Jeszcze jedno, będzie kwita, zaraz prysnie od czartowska. Patrzaj, oto jest kobita, moja żoneczka twardowska. Twardowska! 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 Ja na roku Belzebuba Przyjmę za ciebie Mieszkanie Niech przez ten rok Moja luba Z tobą jak z mężem zostanie Przysiąż jej szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała umowa na nic. My z Piotruszkiem już znamy się no dobrych kilkanaście lat. Poznaliśmy się na uczelni, a później jak się okazało pracowaliśmy razem w Miejskim Ośrodku Kultury w Dębicy. On jako akompaniator, jako instruktor, więc nie ukrywam, że już jakby Trochę się wyczuwaliśmy muzycznie i, i ta, ta, ta praca była e, no, bardzo owocna bym powiedziała i wbrew pozorom jakby obydwoje e, czuliśmy, że wiemy czego chcemy i e, myślę, że m, obydwoje jakby wiedzieliśmy jaki ma być tego finish, więc e, ja i on e, fakt faktem była to... No, długie godziny spędzone, głównie, głównie wieczorne, bo wtedy jakby była cisza spokój, ale, ale bardzo szybciutko wbrew pozorom to, to powstawało. Z Madzią nam się pracuje bardzo dobrze. My też pracujemy razem na co dzień, ponieważ jesteśmy instruktorami w Domu Kultury Śnieżka Miejskiego Ośrodka Kultury w Dębicy. Także pierwsze moje spotkanie z Madzią było właśnie u nas w Domu Kultury, jak została przyjęta do pracy. Piotrek z Madzią. Już znają ze studiów, także już mieli okazję wcześniej pracować, ale jest to na pewno fantastyczna osoba z ogromną energią. Nie wiem skąd czerpie takie pokłady energii, ale zawsze ma siłę, ochotę, wiele pomysłów. Także myślę, że dlatego też taka owocna jest współpraca. Inspiracjami do tworzenia muzyki do twórczości Adama Mickiewicza podzieliła się również Dominika Migoń-Madura, jedna z pomysłodawczyń projektu i prywatnie żona pianisty Piotra Madury. Zaczyna pracę nad właśnie balladami i romansami Adama Mickiewicza, przede wszystkim najpierw wybraliśmy utwory, które chcielibyśmy e, może najpierw analizować. Dużo sobie o nich rozmawialiśmy, czytaliśmy, e, więc myślę, że to był taki proces, który gdzieś tam samoistnie wychodził. E, I zawsze jak coś Madzia proponowała albo Piotr proponował, to drugie e, chwytało to od razu i uzupełniało. I tak jakoś po prostu trochę samo to się zrodziło. Koncert, ballady, romansy, niuanse, to nie tylko spotkanie z poezją, ale także odkrywanie jej nowych muzycznych interpretacji, które z pewnością zostaną w pamięci uczestników na długo.